W świecie, gdzie potęga militarna odgrywa kluczową rolę w geopolityce, uwaga często skupia się na najpotężniejszych krajach pod względem siły militarnej. Stany Zjednoczone, Rosja i Chiny są w centrum uwagi, jednak niektóre armie dysponują mizerną potęgą militarną. Ale kim są te kraje i dlaczego ich potęga militarna nie jest ich priorytetem? Dowiedz się tego w tym filmie, w którym badamy czynniki, które przyczyniają się do ich pozycji oraz implikacje dla ich bezpieczeństwa narodowego i regionalnego. Gotowi na kolejny odcinek na kanale aTech, gdzie możecie dowiedzieć się wielu ciekawostek technicznych i technologicznych ze świata? Jeśli tak, no to zaczynajmy! Światowa potęga militarna jest definiowana jako państwo posiadające znaczący i odstraszający potencjał militarny. Musi ono być w stanie wpływać na stosunki międzynarodowe poprzez użycie lub groźbę użycia siły militarnej. Musi zatem być w stanie wywierać wpływ na regionalne i globalne bezpieczeństwo i stabilność. Kryteria stosowane do określenia, które państwo może być potęgą militarną, mogą się różnić. Pewne wskaźniki są jednak powszechnie stosowane. Są to na przykład roczne wydatki wojskowe, które określają zdolność państwa do finansowania i utrzymania armii. Kraje, które przeznaczają dużą część swojego budżetu na wydatki wojskowe, są często uważane za posiadające większą siłę militarną. Z tego powodu na przykład Stany Zjednoczone są wiodącą potęgą na świecie, ale są także krajem o największym budżecie wojskowym. Nie jest to jednak jedyne kryterium stosowane do pomiaru najpotężniejszych armii. Istnieje również wielkość sił zbrojnych. Innymi słowy, liczba aktywnych i rezerwowych żołnierzy we wszystkich departamentach wojskowych danego kraju, takich jak marynarka wojenna, armia i siły powietrzne. Postęp technologiczny jest również bardzo ważny, podobnie jak zdolność do projekcji siły. Innymi słowy, zdolność państwa do wysłania swoich sił zbrojnych do kraju innego niż jego własny. Na przykład poprzez operacje pokojowe bądź też misje humanitarne. Oczywiście liczba głowic nuklearnych jest również bardzo istotnym czynnikiem, zwłaszcza w czasie obecnych konfliktów zbrojnych. Kim więc są te kraje z ich mizernymi armiami, których nikt na świecie się nie boi i nie traktuje za bardzo poważnie? No to zaczynajmy naszą listę. Bhutan. Bhutan jest uważany za najsłabszą potęgę zbrojną na świecie z wielu powodów. Bhutan jest małym krajem bez dostępu do morza, położonym pomiędzy Indiami i Chinami, dwoma największymi potęgami militarnymi świata. To położenie geograficzne ogranicza zdolność Bhutanu do rozwijania dużej potęgi militarnej. Zwłaszcza że napięcia między dwoma sąsiadami szaleją wzdłuż granicy w Himalajach. Jego potęga wojskowa nazywana jest Królewską Armią Bhutanu. Obejmuje ona Gwardię Królewską i Policję Królewską. Trudno jest podać dokładne dane dotyczące jej siły, ale szacuje się, że liczy ona około piętnastu tysięcy członków. Jej roczny budżet wynosi około trzynaście przecinek siedem miliona dolarów, czyli jeden przecinek osiem procent P K B kraju. Nie mając dostępu do morza, Bhutan nie ma marynarki wojennej. Kraj ten nie posiada również sił powietrznych. Jego armia jest zatem zależna od wschodniego dowództwa indyjskich sił powietrznych w zakresie operacji powietrznych. W rzeczywistości indyjska armia jest odpowiedzialna za szkolenie i wyposażenie Królewskiej Armii Bhutanu. Ta zależność ogranicza zdolność Bhutanu do rozwijania autonomicznej siły militarnej. Co więcej, kraj ten ma inne priorytety.
W rzeczywistości jest on znany z podkreślania szczęścia narodowego brutto, a nie siły militarnej. Oznacza to, że zasoby kraju są bardziej ukierunkowane na rozwój społeczny i gospodarczy, aniżeli wojskowy. Mołdawia. Na drugim miejscu znajduje się Mołdawia. Siły zbrojne Mołdawii składają się z Armii Narodowej, która składa się z sił lądowych liczących około sześć tysięcy żołnierzy i sił powietrznych liczących około tysiąc trzysta żołnierzy. Mołdawska marynarka wojenna składa się z około stu pięćdziesięciu żołnierzy, którzy działają na rzekach Dunaj i Dniestr. Należy zauważyć, że neutralność kraju jest zapisana w jego konstytucji. Oznacza to, że nie zezwala on na rozmieszczenie sił zbrojnych innych państw na swoim terytorium. Co więcej, neutralność ta uniemożliwia mu przystąpienie do organizacji wojskowych takich jak NATO czy C S T O. Wiadomo jednak, że współpracuje z NATO w wielu obszarach, w szczególności wspierając jego wysiłki na rzecz reformy i modernizacji struktur i instytucji obronnych bezpieczeństwa. W ostatnich latach armia znalazła się jednak pod presją. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku kraj ogłosił środki mające na celu wzmocnienie bezpieczeństwa po serii eksplozji we wspieranym przez Moskwę separatystycznym regionie Naddniestrza. Doprowadziło to do obaw, że obecny konflikt na Ukrainie może się rozprzestrzenić. Środki te obejmują zintensyfikowanie kontroli drogowych i patroli granicznych. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dowiedzieliśmy się, że Mołdawia otrzyma pierwszą partię sprzętu wojskowego przekazanego przez Francję. Celem jest wzmocnienie współpracy obronnej między oboma krajami. Przesyłka obejmuje również wyposażenie osobiste, lekką broń piechoty i amunicję. Dowiadujemy się również, że sprzęt ten zapewni kompatybilność mołdawskiej armii z armiami Unii Europejskiej i NATO w ramach wspólnych ćwiczeń i misji. Przyczyni się to również do modernizacji zdolności wojskowych Mołdawii, która regularnie staje w obliczu prób destabilizacji zaaranżowanych przez Rosję. Następnie w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Francja podpisała umowę obronną z Mołdawią mającą na celu otwarcie stałej misji obronnej, aby skutecznie pracować nad wzmocnieniem stosunków między oboma krajami w zakresie szkoleń, edukacji i interoperacyjności. Według Emmanuela Macrona to dopiero pierwszy krok. Współpraca w walce z dezinformacją i cyberatakami również powinna wkrótce ujrzeć światło dzienne. Surinam. Na trzecim miejscu znajduje się Surinam. Położony w Ameryce Południowej, ten mały kraj graniczy z Gujaną na zachodzie, Brazylią na południu i Francją z Gujaną Francuską na wschodzie. Oczywiście jako mały kraj o ograniczonej populacji jego armia jest stosunkowo niewielka. Składa się z około dwóch i pół tysiąca osób, głównie w siłach lądowych. Obejmują one batalion piechoty, jednostkę sił specjalnych, jednostkę policji wojskowej i jednostkę wsparcia logistycznego. Kraj posiada również niewielkie siły powietrzne, które w dwa tysiące szesnastym roku składały się z trzech indyjskich śmigłowców H A L Chetak. Jeśli chodzi o marynarkę wojenną, składa się ona z marynarki wojennej i Krajowej Straży Przybrzeżnej.
Surinam jest dość blisko Francji pod względem wojskowym, szczególnie poprzez modernizację lokalnych sił zbrojnych. Na przykład w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do sił Surinamu dostarczono trzysta FAMAS, rodzaj karabinu szturmowego. W sumie Francja dostarczyła surinamską siłom zbrojnym szereg sprzętu wojskowego o wartości miliona euro. Francja chce również wspierać ten kraj w różnych szkoleniach operacyjnych, technicznych oraz w zakresie bezpieczeństwa. Planowane są również dalsze dostawy sprzętu, takiego jak pasy i lekki sprzęt wojskowy, aby uzbroić ten mały, niewielki kraj, aby stał się bardziej niezależny. Somalia. Ostatnim krajem na tej liście jest Somalia. Kraj ten słynie z konfliktów wewnętrznych i niestabilności politycznej. Rosnące napięcia polityczne zagrażają budowaniu państwa i bezpieczeństwa. Somalijska armia od lat jest bardzo słaba. Co więcej, jest niezdolna do prowadzenia skutecznych operacji lub samodzielnego utrzymania się. Na przykład w dwa tysiące siedemnastym roku Stany Zjednoczone zawiesiły dużą część swojej pomocy dla armii somalijskiej, ponieważ Waszyngton podejrzewał, że pomoc ta jest w dużej mierze wykorzystywana przez korupcję. Decyzja ta została podjęta po tym, jak urzędnicy upoważnieni przez Waszyngton odwiedzili dziewięć somalijskich baz wojskowych, aby zweryfikować wykorzystanie amerykańskiej pomocy. Odkryli oni, że ponad osiemdziesiąt procent żołnierzy było nieobecnych, a tym nielicznym, którzy byli obecni, brakowało żywności, mundurów, schronienia, pojazdów oraz benzyny. Armia otrzymała jednak pomoc z innych krajów. W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Amnesty International poinformowała, że armia somalijska zabiła dwudziestu trzech cywilów, w tym czternastu dzieci, używając tureckich dronów. Nie należy również zapominać, że armia ta obecnie jest w konflikcie z Habab, grupą radykalnych islamistów i to od dwa tysiące siódmego roku. Ci ostatni próbują obalić rząd Somalii, wspierany przez społeczność międzynarodową, i ustanowić prawo islamskie. Od sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku trwa ofensywa w centrum kraju przy wsparciu lotniczym armii amerykańskiej i sił Unii Afrykańskiej. Kraj ten od lat jest targany konfliktami, przez co nie ma żadnych szans na rozwinięcie się militarnie. Teraz wiesz już wszystko o tych słabszych armiach. Ich ograniczone możliwości często odzwierciedlają celowe wybory lub nieuniknione ograniczenia, czy to ekonomiczne, geograficzne, czy też polityczne. Podczas gdy niektóre z tych krajów kompensują swoją słabość militarną poprzez strategiczne sojusze i aktywną dyplomację, inne muszą poruszać się w złożonym środowisku międzynarodowym z ograniczonymi zasobami.